Artykuł drugi. Przekazywanie objawienia Bożego. Punkty siedemdziesiąt cztery do stu. Bóg pragnie, aby wszyscy zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy, czyli Chrystusa Jezusa. Jest więc konieczne, by Chrystus był głoszony wszystkim narodom i wszystkim ludziom i by w ten sposób objawienie docierało aż na krańce świata. Bóg najłaskawiej postanowił, aby to, co dla zbawienia wszystkich narodów objawił, pozostało na zawsze zachowane w całości i przekazywane było wszystkim pokoleniom. Tradycja apostolska. Chrystus Pan, w którym całe objawienie Boga Najwyższego znajduje swe dopełnienie, polecił apostołom, by Ewangelię przyobiecaną przedtem przez proroków, którą sam wypełnił i ustami własnymi obwieścił, głosili wszystkim jako źródło wszelkiej prawdy zbawiennej i normy moralnej, przekazując im dary Boże. Przepowiadanie apostolskie. Przekazywanie Ewangelii zgodnie z nakazem Pana dokonuje się dwoma sposobami. Ustnie, za pośrednictwem apostołów, którzy nauczaniem ustnym, przykładami i instytucjami przekazali to, co otrzymali z ust Chrystusa, z Jego zachowania się i czynów, albo czego nauczyli się od Ducha Świętego. Pisemnie, przez tych apostołów i mężów apostolskich, którzy wspierani natchnieniem tegoż Ducha Świętego na piśmie utrwalili wieść o zbawieniu. Przepowiadanie apostolskie kontynuowane przez sukcesję apostolską. Aby Ewangelia była zawsze w swej całości i żywotności w Kościele zachowywana, zostawili apostołowie biskupów jako następców swoich, przekazując im swoje stanowisko nauczycielskie. Rzeczywiście, nauczanie apostolskie, które w szczególny sposób wyrażone jest w księgach natchnionych, miało być zachowane w ciągłym następstwie aż do czasów ostatecznych. To żywe przekazywanie, wypełnione w Duchu Świętym, jest nazywane tradycją w odróżnieniu od Pisma Świętego, z którym jednak jest ściśle powiązane. Przez tradycję Kościół w swej nauce, w swym życiu i kulcie uwiecznia i przekazuje wszystkim pokoleniom to wszystko, czym on jest i to wszystko, w co wierzy. Wypowiedzi Ojców Świętych świadczą o obecności tej życiodajnej tradycji, której bogactwa przelewają się w działalność i życie wierzącego i modlącego się Kościoła.
W ten sposób udzielanie się Ojca, którego dokonał On przez swoje Słowo w Duchu Świętym, pozostaje obecne i aktywne w Kościele. Bóg, który niegdyś przemówił, rozmawia bez przerwy z oblubienicą swego Syna ukochanego, a Duch Święty, przez którego żywy głos Ewangelii rozbrzmiewa w Kościele, a przez Kościół w świecie, wprowadza wiernych we wszelką prawdę oraz sprawia, że Słowo Chrystusowe obficie w nich mieszka. Relacja między tradycją i Pismem Świętym. Wspólne źródło. Tradycja święta i Pismo Święte ściśle się z sobą łączą i komunikują. Wypływając z tego samego źródła Bożego, zrastają się jakoś w jedno i zdążają do tego samego celu. Tradycja i Pismo Święte uobecniają i ożywiają w Kościele misterium Chrystusa, który obiecał pozostać ze swoimi przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Wspólne źródło dwóch różnych sposobów przekazywania. Pismo Święte jest mową Bożą, utrwaloną pod natchnieniem Ducha Świętego na Piśmie. Święta tradycja, Słowo Boże, przez Chrystusa Pana i Ducha Świętego powierzone apostołom, przekazuje w całości ich następcom, by oświeceni Duchem Prawdy wiernie je w swym nauczaniu zachowywali, wyjaśniali i rozpowszechniali. Wynika z tego, że Kościół, któremu zostało powierzone przekazywanie i interpretowanie objawienia, osiąga pewność swoją co do wszystkich spraw objawionych nie przez samo Pismo Święte. To też obydwoje należy z różnym uczuciem czci i poważania przyjmować i mieć w poszanowaniu tradycja apostolska i tradycje eklezjalne. Tradycja apostolska, o której tu mówimy, pochodzi od apostołów i przekazuje to, co oni otrzymali z nauczania i przykładu Jezusa oraz to, czego nauczył ich Duch Święty. Pierwsze pokolenie chrześcijan nie miało jeszcze spisanego Nowego Testamentu. Sam Nowy Testament poświadcza więc proces żywej tradycji. Od tradycji apostolskiej należy, należy odróżnić tradycje teologiczne, dyscyplinarne, liturgiczne i pobożnościowe, jakie uformowały się w ciągu wieków w kościołach lokalnych. Stanowią one szczególne formy, przez które wielka tradycja wyraża się stosownie do różnych miejsc i różnych czasów. W jej świetle mogą one być podtrzymywane, modyfikowane lub nawet odrzucane pod przewodnictwem Urzędu Nauczycielskiego Kościoła. Interpretacja depozytu wiary. Depozyt wiary powierzony całemu Kościołowi.
Święty depozyt wiary, depositum fidei, zawarty w świętej tradycji i Piśmie Świętym, został powierzony przez apostołów wspólnocie Kościoła. Na nim polegając, cały lud święty zjednoczony ze swymi pasterzami trwa stale w nauce apostołów, we wspólnocie braterskiej, w łamaniu chleba i w modlitwach. Taki szczególna zaznacza się jednomyślność przełożonych i wiernych w zachowywaniu przekazanej wiary, w praktykowaniu jej i wyznawaniu. Urząd nauczycielski Kościoła. Zadanie autentycznej interpretacji Słowa Bożego spisanego czy przekazywanego przez tradycję powierzone zostało samemu tylko żywemu urzędowi nauczycielskiemu Kościoła, który autorytatywnie działa w imieniu Jezusa Chrystusa, to znaczy biskupom w komunii z następcą Piotra, biskupem Rzymu. Urząd ten nauczycielski nie jest ponad Słowem Bożym, lecz jemu służy, nauczając tylko tego, co zostało przekazane. Z rozkazu Bożego i przy pomocy Ducha Świętego słucha on pobożnie Słowa Bożego, święcie go strzeże i wiernie wyjaśnia. I wszystko, co podaje do wierzenia jako objawione przez Boga, czerpie z tego jednego depozytu wiary. Pamiętając o słowach Chrystusa skierowanych do apostołów, kto was słucha, mnie słucha. Wierni z uległością przyjmują nauczanie i wskazania, które są im przekazywane w różnych formach przez ich pasterzy. Dogmat wiary. Urząd nauczycielski Kościoła w pełni angażuje władzę otrzymaną od Chrystusa, gdy definiuje dogmaty, to znaczy, gdy w formie zobowiązującej lud chrześcijański do nieodwołalnego przylgnięcia przez wiarę przedkłada prawdy zawarte w objawieniu Bożym lub kiedy proponuje w sposób definitywny prawdy mające z nim konieczny związek. Między naszym życiem duchowym i dogmatami istnieje organiczna więź. Dogmaty są światłem na drodze naszej wiary, oświecają ją i nadają jej pewność. I na odwrót. Jeśli nasze życie jest prawe, to nasz rozum i nasze serce są otwarte na przyjęcie światła dogmatów wiary. Wzajemne związki i spójność dogmatów można odnaleźć w całości objawienia tajemnicy Chrystusa. Trzeba bowiem pamiętać, że różnorodność ich związków z podstawami wiary chrześcijańskiej wyznacza porządek, czyli hierarchię prawd nauki katolickiej.
Nadprzyrodzony zmysł wiary. Wszyscy wierni uczestniczą w zrozumieniu i przekazywaniu prawdy objawionej. Otrzymali oni namaszczenie od Ducha Świętego, który ich poucza i prowadzi do całej prawdy. Ogół wiernych nie może zbłądzić w wierze i tę szczególną swoją właściwość ujawnia przez nadprzyrodzony zmysł wiary całego ludu, gdy poczynając od biskupów aż po ostatniego z wiernych świeckich, ujawnia on swą powszechną zgodność w sprawach wiary i obyczajów. Dzięki owemu zmysłowi wiary, wzbudzonemu i podtrzymywanemu przez Ducha Prawdy, lud Boży pod przewodnictwem Świętego Urzędu Nauczycielskiego niezachwianie trwa przy wierze raz podanej świętym. Wnika w nią głębiej z pomocą słusznego osądu i w sposób pewniejszy stosuje ją w życiu. Wzrost w rozumieniu wiary. Dzięki pomocy Ducha Świętego w życiu Kościoła może wzrastać rozumienie zarówno rzeczywistości, jak też słów depozytu wiary. Przez kontemplację oraz dociekanie wiernych, którzy rozważają je w swoim sercu, szczególnie przez dociekania teologiczne, które zmierzają do coraz głębszego poznania prawdy objawionej, przez głębokie rozumienie spraw duchowych, których doświadczają wierzący. Divina eloquia cum legente crescunt. Słowa Boże wzrastają z tym, kto je czyta. Przez nauczanie tych, którzy wraz z sukcesją biskupią otrzymali niezawodny charyzmat prawdy. Jasne więc jest, że święta tradycja, Pismo Święte i urząd nauczycielski Kościoła wedle najmądrzejszego postanowienia Bożego tak ściśle ze sobą się łączą i zespalają, że jedno bez pozostałych nie może istnieć, a wszystkie te czynniki razem, każdy na swój sposób, pod natchnieniem jednego Ducha Świętego przyczyniają się skutecznie do zbawienia dusz. W skrócie, to co Chrystus powierzył apostołom, przekazali oni przez swoje przepowiadanie i pisma pod natchnieniem Ducha Świętego wszystkim pokoleniom aż do chwalebnego powrotu Chrystusa. Święta Tradycja i Pismo Święte stanowią jeden święty depozyt Słowa Bożego, w którym, jak w zwierciadle, Kościół pielgrzymujący kontempluje Boga, źródło wszystkich swoich bogactw. Kościół w swojej nauce, w swoim życiu i kulcie uwiecznia i przekazuje wszystkim pokoleniom to wszystko, czym on jest i to wszystko, w co wierzy.
Dzięki nadprzyrodzonemu zmysłowi wiary cały lud Boży nieustannie przyjmuje dar objawienia Bożego, wnika w nie coraz głębiej i coraz pełniej nim żyje. Zadanie autentycznej interpretacji Słowa Bożego zostało powierzone samemu urzędowi nauczycielskiemu Kościoła, papieżowi i biskupom pozostającym w komunii z nim.